Marcin Różalski dla portalu Fight Sport. Marcin, jesteśmy na 2 tygodnie przed galą KSW 20. Powiedz, dzisiaj jesteśmy na Moto Show Intercars. Jak ci się to podobało?
No mega impreza, wiesz, nie widziałem tej imprezy, można powiedzieć, jak były pokazywane, prezentowane różne maszyny, tak? Bo przyjechaliśmy tutaj, siedzieliśmy cały czas z tyłu, no ale ogólnie interesuję się motoryzacją i wszystkie takie imprezy naprawdę bardzo mnie fascynują.
Bardzo dużo kibiców oglądało wasz występ, wasze próbne ważenie takie przed galą. Powiedz, podobało ci się to? To uważasz, że to jest pozytywna popularyzacja?
To znaczy, wiesz, popularyzacja jest to bardzo pozytywna, jest to fajna rzecz. Na pewno, wiesz, młodzi zawodnicy na tym skorzystają kiedyś, bo można powiedzieć, my już zawodnicy wiekowi, którzy mają swoje lata i nie ma co grać, niedługo będziemy schodzić, zrezygnować z tego. To jest na pewno dobre, ponieważ idzie to w dobrym kierunku, zainteresowanie szarego człowieka takim sportem, który za bardzo nie wie, o co chodzi, a biorąc pod uwagę z ciekawości, że jest na takiej imprezie i zobaczył, sądzę, że z ciekawości nawet będzie chciał obejrzeć tych zawodników podczas gali, podczas walk i to spowoduje większą popularyzację MMA.
Marcin, teraz wróćmy do twojej walki. Jesteś zadowolony z dzisiejszego ważenia? Twoja waga jest optymalna?
Tak, ponieważ wiesz, tak, jestem po ciężkim treningu. Normalne, że wiesz, droga tutaj, siedzenie na backstage'u, nie zjadłem systematycznie, wiesz, a u mnie wahania wagi tak 3-4 kilo to jest z dnia na dzień. Także wiesz, sądzę, że moja waga optymalna, taka już przed dniem walki, to będzie około 105 kilo. I to jest taka waga, w której się najlepiej czuję i czuję się dobrze siłowo i wytrzymałościowo. W tej wadze walczyłem z zawodnikami dużo cięższymi od siebie i czuję się naprawdę bardzo dobrze w tej wadze.
Jak Marcin Różalski spędzi te ostatnie 2 tygodnie do gali?
No wiesz, na pewno już nie będzie takiego nie wiadomo jakiego natężenia pracy, bardziej będzie dynamika, bardziej szybkość, dużo będzie, wiesz, jakiejś odnowy, żeby wyjść jak najbardziej świeżym. Będę starał się jak najbardziej zaleczyć to, co boli, a boli dużo. No i hej, przygodo.
Marcin, gdybyś mógł tak powiedzieć kilka zdań o Jeromie Le Bannerze. Czym jest dla ciebie ta walka już teraz, powiedzmy, kiedy odczuwasz już te ciśnienie związane z pojedynkiem?
To znaczy nie, właśnie wiesz co, może nie w ten sposób, ciśnienia nie ma w ogóle. Jeżeli chodzi o ciśnienie w kategoriach, że śni mi się walka po nocy, myślę cały czas o Le Bannerze. Miałem to, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu przed tamtą walką. Może wtedy straciłem już troszeczkę tego ognia, wypaliłem się przed tamtą walką. Teraz było mi bardzo ciężko się nakręcić. Le Bannera traktuję jako bohatera, jako mojego idola z młodości, jako ikonę tego sportu, jako kogoś, Kto ten sport najbardziej rozpropagował, tak? Z Ernesto Hostem, z Markiem Huntem, z Resifo i z innymi takimi zawodnikami. Także wiesz, walka z nim to jest walka z moim idolem, z moim, wiesz, kimś, na kogo w walkach się wzorowałem, prawda? Bo on też odwrócony mańku, tak jak ja, oszukany. Także wiesz, no to jest dla mnie, jest to przygoda życia.
To będzie zaszczyt czy przyjemność?
To będzie i zaszczyt, i przyjemność. Zaszczyt, ponieważ o takiej walce marzy co drugi, jak nie co pierwszy zawodnik sportów stójkowych, tak samo MMA, ponieważ Le Banner teraz wchodzi w MMA. Przyjemność, ponieważ walki z takimi zawodnikami jak Le Banner są przyjemnością. To jest zawodnik, mówię, na którego walkach jak się uczyłem wszystkiego, tak? Wzorowałem się i wiesz, i nie podchodzę do tego w sposób ambicjonalny, że chcę sobie na przykład na walce z Le Bannerem wyrobić renomę, że go pokonam, że nie, ja po prostu chcę stoczyć walkę, chcę poczuć jego ciosy, chcę poczuć, wiesz, jego ciężar, jego, wiesz, jego pracę i to jest piękne, bo będę miał na rozpisce walkę z Jerome Le Bannerem, obojętnie jaki będzie wynik, ja będę miał po prostu z nim walkę, tak jak mam walkę
Overeemem.
z Overeemem, tak jak mam walkę z Checkiem Kongo, tak jak mam walkę z Tony Gregory, tak jak mam walkę z Rickiem Rufusem, obojętnie jakie to były wyniki, ja mam walki, ja mam takich zawodników na rozpisce i to jest piękne i to jest przygoda życia dla mnie.
Marcin, ostatnie pytanie. Tym razem będzie to gala w Gdańsku, nie u ciebie w Płocku, tak jak wcześniej. To jest jakiś taki luz?
Tylko plus, tylko plus, ponieważ na pewno schodzi ze mnie troszeczkę ciśnienia, nie ma tej presji, ponieważ mówię, ściany czasami pomagają, czasami przeszkadzają.
Luz?
Tutaj będzie akurat, wiesz, na wyjeździe, raz, że sam to, że wyjazd, to już jest jakiś relaks dla mnie, prawda, że nie siedzę cały czas na miejscu, także już będzie troszeczkę relaksu i bardzo się cieszę, że będzie w Gdańsku.
Przede wszystkim życzymy Ci zwycięstwa, zwycięstwa polskiego zawodnika K1 nad wielką gwiazdą K1 na zasadach MMA.
To by było piękne, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dla portalu Fight Sport Marcin Różalski.
Dziękuję bardzo.